Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Odchodząc z Kafarnaum, Jezus ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz i rzekł do niego: Pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: Dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Wczoraj widzieliśmy, rozważaliśmy, jak w Ewangelii Jezus paralitykowi powiedział: są przebaczone ci twoje grzechy. I znowu zdumienie uczonych i faryzeuszów. I znowu ich zgorszenie się tymi słowami. Powiedzieli, że bluźni. I dzisiaj kolejny, kolejny urywek. Jezus idzie dalej, spotyka się z celnikiem. Spotyka się z tym, który w narodzie izraelskim był przekreślony. Był tym, który się sprzedał władzy okupanta. Ale Jezus jednak powołuje grzeszników i siada z nimi za jednym stole, za jednym stole. Otóż w Ewangelii każde spotkanie Jezusa, Jezusa przy stole mówi nam w jakiejś mierze o Eucharystii. I dzisiaj możemy też ten obraz zobaczyć jako Eucharystię. Jezus, który zaprasza do siebie właśnie grzeszników. Zobaczcie, jak wygląda nieraz nasza niedzielna Eucharystia, kiedy się spotykamy przy jednym stole. I zawsze kapłan na początku Eucharystii mówi: wyznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni. Wyznajmy to, że nie jesteśmy lepsi od innych. Nie bójmy się naszej słabości, ale dotknijmy ją i przyjmijmy. A może wtedy i tylko wtedy będziemy mogli zawołać: Pan mój, Bóg mój, potrzebuję Ciebie, potrzebuję jako powietrza, potrzebuję, bo Ty jesteś moja siła, bo sam nie dam rady.
I może wtedy, kiedy człowiek przekonuje się do własnej słabości, powoli, kiedy zaczyna ją przyjmować, widzieć, kiedy przestaje się usprawiedliwiać, ustaje, przestaje od niej uciekać. Może wtedy w swojej takiej nędzy potrafi po pierwsze docenić i przyjąć miłosierdzie Pana. A przyjmując to miłosierdzie potrafi doświadczyć, jak bardzo jest kochany pomimo jego upadków, pomimo jego jakichś takich głupich wymysłów na życie, pomysłów na życie. Potrafi przyjąć, potrafi doświadczyć, że jest kochany. I też potrafi wołać. Wołać do Boga jako do swojego jedynego Pana, Mistrza, Przewodnika, Ojca. Zaczyna w Bogu widzieć prawdziwy pokarm na swoją własną słabość. Zaczyna dostrzegać w Ojcu jedyną ucieczkę, jedyne schronienie. I zaczyna też rozumieć z dnia na dzień, że potrzebuje tego chleba eucharystycznego, potrzebuje tego pokarmu, potrzebuje Jego ciała, potrzebuje Jego krwi, potrzebuje Jego słowa, potrzebuje spotkania się z Nim. Potrzebuje codziennie, by nie pójść za daleko złą drogą. Potrzebuje, by mieć sens w swojej codzienności. Potrzebuje go, by się nie załamać swoimi słabościami, ale dostrzec, że w tej słabości Bóg działa i umacnia człowieka. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, mówi Pan. Jak łatwo jest potępiać innych. Ja sam też siebie nieraz łapię się na tym, jak łatwo wydaję wyroki i osądy. Szczególnie gdzieś tam przy rozmowach ze znajomymi zazwyczaj wychodzą jakieś takie tematy, a wiesz, co zrobił ten, a widzisz, jak żyje tamten. I wtedy jakoś tak łatwo wchodzić w rolę sędziego, w rolę tego, który gdzieś tam patrzy z boku i, i gorszy się tymi ludźmi. A później, kiedy sam człowiek dotyka nieraz własnej słabości, rozumie, jak, jak błędne były jego wyroki, jak błędne były moje wyroki, że ja niczym nie różnię się od tych osób, które, którzy wybrali w swoim życiu jakieś złe drogi.
Dlaczego ja na razie nie wybrałem? Bo może ktoś mnie wspiera, bo nie wiem, może jeszcze z ostatnich sił wołam o łaskę Pana. Może nie przydało się też okazji do jakiegoś grzechu. Jeżeli tak naprawdę zastanowisz się nad sobą i, i, i trochę pomyślisz, jeżeli w twoim życiu by przydarzyła się jakaś okazja do, do grzechu, do upadku, to nie wiem, czy bym powiedział nie. I właśnie czym więcej przyjmujesz swoją słabość, tym bardziej staje się też miłosierny do innych, staje się bardziej wyrozumiały. Ja nie mówię, żeby wszystkich usprawiedliwiać. Nie o to chodzi, żeby machnąć ręką i mówię, aj, wszyscy jesteśmy słabi. Nie. Ale twoje serce jest przepełnione też taką troską o brata, o siostrę. Nie zaczynasz jak sędzia wytykać palcem i wydawać wyroki, ale zaczynasz współczuć. Zaczynasz się modlić za nich. Zaczynasz być blisko. I może o to chodzi. Właśnie dlatego Jezus wybiera grzeszników. Bo będąc z nimi, zasiadając przy jednym stole, i zobaczcie, Jezus nie mówi im, by, nie wiem, gdzieś szli, jakieś rekolekcje by mieli, czy dzisiejszemu celnikowi by przemyślał, by szedł do świątyni, się pomodlił, a później poszedłby za nim. Nie. Jezus wchodzi do ich rzeczywistości. Dzisiaj nam nie robi żadnego problemu jeść razem z grzesznikami. Przecież mamy masę ludzi, znajomych, chodzimy na różne imprezy, na, na jakieś obiady i dla nas to nic dziwnego, ale w tamtej kulturze zasiadać z kimś przy stole to znaczy dzielić się z nim swoim życiem, utożsamiać się z tym człowiekiem, przyjmować jego poglądy, jego, jego myślenie, jego życie. I zobaczcie pedagogię Jezusa Chrystusa, który wchodzi do ich życia bez osądu, bez potępiania i po prostu jest z nimi, pokazuje solidarność dla nich, pokazuje im swoją miłość, swoje przyjęcie i właśnie chyba dzięki tym spotkaniom nieosądzającym, niepotępiającym, ludzie odkrywali na nowo sens życia, odkrywali im, odkrywały im się oczy i widzieli chyba swoje życie, swoje postępki. I rodziła się też w nich chęć przemiany, chęć lepszego życia, bardziej owocnego, życiodajnego, bardziej Bożego. Życzę wam wszystkim, kochani, miłego i dobrego dnia. Niech wszystkich was Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.